Dzień dobry moi drodzy, słuchajcie, zawsze jak wrzucam na Instagrama jakąś rolkę albo zdjęcie z naszego ogrodu i widać chociaż kawałek naszego trawnika, to piszecie, że wow, ale super trawa i w ogóle na YouTubie w komentarzach też takie stwierdzenia się pojawiają i przyznam szczerze, że to bardzo mi się podoba i to jest takie łechtanie mojego ego, natomiast przed sezonem, tak mi się wydaje, powiedziałem Zuzi, że ogarnę troszeczkę bardziej tą naszą trawę, bo tak naprawdę za dużo to ja przy niej nie robię. Patrząc na to, jak wyglądają trawniki innych, no to ja serio za dużo to przy niej nie robię i mimo tego, że samej trawy jest tutaj około 1100 metrów, no to wygląda ona dobrze. Wygląda dobrze, nie wygląda moim zdaniem bardzo dobrze, a do ideału to jej bardzo daleko. Jest to trawnik dwuletni i powiem Wam, że na to, co tutaj widać za mną, jak to wygląda, składa się kilka rzeczy. I ja też nie jestem jakimś fanboyem trawy, trawnika, nie robię nie wiadomo czego, więc pierwsza rzecz to na pewno nawożenie. Jakieś trawowe, że tak mogę powiedzieć, świry powiedzą Wam, że nawozić to trzeba raz w miesiącu albo najlepiej co 2 tygodnie i to w ogóle taki nawóz, taki owaki, azotu tyle, potasu tyle, fosforu tyle i tak dalej, i tak dalej. Ja nawożę swój trawnik 2 razy w roku, tak naprawdę. Mógłbym to robić na pewno częściej, bo widzę te okresy niektóre, gdzie widać, że trawa jest głodna, bo robi się zbyt żółta, taka wypłowiała, nie ma tego takiego soczystego koloru, więc na pewno przydałoby się w sezonie posypać 3 razy, czyli na początek, na wiosnę, gdzieś tam w środku i na koniec. Dzisiejszy materiał będzie odnosił się do przygotowania trawnika tak naprawdę do zimy, a to z tego względu, że popełniłem w zeszłym sezonie kilka błędów. Nie wykonałem pewnych czynności, co za tym idzie. No niestety na wiosnę miałem bardzo dużo pracy i trochę mi było szkoda i smutno tego trawnika, jak on wyglądał po zimie. Ale może najpierw co robimy właśnie, żeby ten trawnik wyglądał chociaż tak, jak wygląda, czyli nawożenie te 2 razy, 3 razy do roku. Jak widzicie, teraz przejeżdża robot, czyli koszenie. Po prostu on kosi co 2-3 dni trawę, więc ta trawa jest super zagęszczona. Trzecią sprawą jest oprysk. A jeszcze jeżeli chodzi o nawóz, to po prostu Florowit albo Yaramila i będzie spoko. To nie jest materiał sponsorowany jak coś. Jeżeli chodzi o oprysk, to pryszczę chwastoksem. To też widzieliście, on zdaje egzamin, a z tego względu, że u nas jest sporo koniczyny, chyba na każdym trawniku jest koniczyna. Mi się ta koniczyna nie podoba, ja chcę się jej pozbyć, dlatego też ten chwastoks wjeżdża No 3-4 razy w sezonie. Raz w tym roku, w tym sezonie robiłem po całości, natomiast chyba nie będę tego robił w przyszłym sezonie. Po prostu jak widzę większe skupiska koniczyny, widzę, że ona już wybija, no to po prostu wyciągam opryskiwacz i lecę z tematem. Dawki i tak dalej macie w tamtym innym filmie. Tam gdzie jest koniczyna, jadę sobie raz przy razie i ona po kilku dniach tak naprawdę znika, na kilka tygodni jest spokój. Co ciekawe, jak zakładałem trawnik, no my tutaj mieszaliśmy całą tą ziemię, kładliśmy siatkę na krety, jest też automatyczne nawodnienie, zaraz do tego przejdziemy. Wydaje mi się, że przygotowaliśmy wszystko dobrze. Mimo że robiłem to wszystko sam, to na 1100 metrów trawy wtedy było więcej. Udało mi się jakoś to w miarę przygotować. Oczywiście płaszczyzna nie jest idealna, natomiast sama trawa jest spoko. I jak widzę niektóre zdjęcia, niektóre trawniki, swego czasu oglądałem, no to mówię, kurczę, skąd to się bierze, nie mam pojęcia, u nas wyglądało to zupełnie inaczej, więc bardzo możliwe, że po prostu przeszliśmy krok po kroku to przygotowanie do siania trawy, samo sianie, że po prostu no, ta trawa wygląda jak wygląda. I teraz jeżeli chodzi o nawodnienie, no bo wiadomo, że jak nie ma wody, to trawa nie rośnie i ktoś powie, że ej, no ja nie mam nawodnienia, dlatego moja trawa słabo wygląda. Z tym, że powiem Wam szczerze, że w tym roku nawodnienie w całym sezonie odpalałem kilka razy. Mam ustawione na 5 razy co 5 dni podlewanie i jak pada deszcz, no to tam jest jakieś opóźnienie o dzień, 2, 3 czy o kolejne 5, już nawet nie pamiętam jak jest ustawione, więc serio to nawodnienie włączyło się po prostu kilka razy. Fakt faktem, u nas jest też sporo gliny, ta gleba no jest dosyć, dosyć wilgotna, więc może to też fakt, że no nie potrzebujemy tak dużo tutaj tej wody na trawnik wlewać. Więc słuchajcie, no chwastów tak naprawdę za dużo nie ma, a jeżeli już jakieś się pojawiają, to razem z koniczyną po chwastach się znikają. Jakiegoś super sprzętu też nie mam, mam zwykły opryskiwacz, taki troszeczkę większy, ręczny. Mam siewnik rotacyjny i listwowy. Listwowy nie zdał egzaminu na taki areał. Tego rotacyjnego też się tak naprawdę uczę, no bo widzę, że jak rzucę troszeczkę tego nawozu, no to są miejsca, gdzie no nie do końca na przykład dojechałem albo gdzieś krzywo, ale też mam pewną teorię. Swego czasu łączyłem florowit z mocznikiem i bardzo możliwe, że to był powód, bo nie było równomiernie wymieszany, te składniki nie były wymieszane i gdzieś się sypnęło więcej mocznika, gdzieś mniej i bardzo możliwe, że to jest powód. Teraz tego robić nie będę i zobaczymy, jaki będzie efekt. Przejdźmy, moi drodzy, teraz kawałeczek dalej, żeby było widać trochę więcej trawnika. Powiem Wam, że na jesień w zeszłym roku popełniłem bardzo duży błąd, jakim było pozostawienie wysokiej trawy. W tym roku tego błędu nie popełnię, skoszę ją bardzo niziutko, no bo po prostu na wiosnę, po zimie pojawiło, znaczy w trakcie zimy pojawiło się bardzo dużo grzyba, no po prostu musiałem wydrapywać tą darń, robić dosiewkę. Na szczęście wszystko bardzo ładnie się wyrównało, no ale teraz tego błędu nie popełnię i tak naprawdę to jest najważniejsza kwestia. Będę ścinał trawę bardzo nisko. Dodatkowo będziemy również, bo możemy już, 2 lata minęły, dwuletni trawnik, więc będziemy robić wertykulację też na jesień. Będziemy tutaj tą darń zruszać, robić miejsce, wydrapywać to, co jest obumarłe, więc ta trawa będzie miała też więcej powietrza i mam nadzieję, że już tyle grzyba nie będzie. Pewnie nie uniknę tego, żeby tego grzyba w ogóle nie było. Natomiast no to, co się wydarzyło w tym sezonie, no to była porażka. Drugą sprawą, postanowiłem dorzucić na jesień florowit, natomiast zakupiłem teraz jesienny. Gdzieś na Instagramie zauważyłem, że stosuje się jesienne nawozy. No i musicie wiedzieć, że mimo że ta trawa wygląda tak, jak wygląda, to ja jestem 100-procentowym amatorem, jakoś się bardzo nie spinam i cały czas się uczę, więc postanowiłem, że wypróbuję taki jesienny nawóz. On chyba nie ma za dużo azotu, czyli nie powoduje jakiegoś super wzrostu dla trawy. Ona nie będzie jakoś bujnie rosła, ale będzie odżywiona. 25 kg nawozu kosztowało 140 zł. W takim opakowaniu. No ja stosuję ten florowit, wcześniej stosowałem, więc myślę, że będzie w porządku. Więc wydaje mi się, że wrzesień jest takim dobrym momentem na to, żeby po prostu taki nawóz sypnąć. No a później jeszcze przed przymrozkami, kiedy już ta faza wzrostu trawy będzie o wiele mniejsza, zrobimy po prostu wertykulację, ale to będzie po prostu inny odcinek. Skosimy bardzo nisko i będziemy zasuwać. Trochę roboty tutaj będzie. Więc taki plan jest na to, żeby przygotować trawę właśnie na zimę i zobaczymy, jaki będzie efekt tak naprawdę na wiosnę. Potraktuję jeszcze raz przed zimą trawnik, a w zasadzie koniczyny i chwasty chwastoksem. No ale to myślę, że zrobię poza kadrem, czyli najpierw nawóz, potem będziemy kosić bardzo nisko, wertykulacja, no i oczywiście nie możemy pozostawić liści, a jak widzicie, no tych drzew liściastych mamy tutaj sporo, więc oczywiście to też będzie wymagany zabieg, żeby tutaj nic na tej trawie nie zalegało. Mam nadzieję, że takie kroki spowodują to, że ta trawka będzie super piękna i wspaniała na wiosnę. Oszczędzę sobie po prostu pracy na wiosnę. Jak widzicie, też tutaj mamy porobione obrzeża, ale niestety ta trawa i tak, mogę Wam pokazać, wrasta. Zobaczcie, chciałoby się mieć ładną linię, no ale niestety nie jest tak kolorowo. No i to wszystko i tak trzeba będzie pewnie ręcznie przycinać, natomiast wygląda to o wiele lepiej, nawet w takim stanie jak jest teraz, niż te plastikowe obrzeża. Co do robota, porównanie i tak dalej, i tak dalej, to w sensie w podsumowanie tego sezonu, to będzie, zrobimy sobie też osobny z tego materiał. No a teraz póki co biorę się w takim razie za nawożenie. No i słuchajcie, przez to, że mamy te brzozy, to one niestety syfią. Gdzie normalne drzewa, <laughs> normalne w cudzysłowie, mają jeszcze liście i tych liści nie gubią, to niestety brzozy powodują to, że jesień w ogrodzie u nas zaczyna się o wiele wcześniej i wygląda to jak wygląda. Więc żeby ten nawóz się fajnie wszędzie dostał, no chociaż z grubsza, nie tak dokładnie, ale z grubsza, te liście po prostu sobie wydmucham na bok. Od razu lepiej, tak mi się przynajmniej wydaje. Jesień na chwilę uciekła, więc lecimy teraz z nawozem. Gardena na dwójeczkę i 25 kg na pewno powinno wystarczyć na te 1000-1100 metrów trawy. W ogóle to zobaczcie, bo są oczywiście momenty, <laughs> miejsca na trawie, gdzie ona po prostu przez cały sezon wygląda źle. I na przykład jest to to miejsce. Widać, jak bardzo tutaj jest ta trawa wypłowiała. Stamtąd jest słońce, więc zakładam, że ilość cienia plus brzoza, plus fakt, że tu jest słaba ziemia, jest podmokło, powoduje, że no niestety to wygląda tak, jak wygląda. Natomiast nie zwalałbym tutaj winy na wodę, bo tutaj też jest bardzo podmokło, a trawa jest super. Znaczy super, jest ok. No ale tutaj to chyba ta brzoza po prostu sieje ferment, że tak powiem, dlatego tak to wygląda. Tutaj generalnie, <laughs> gdzie trawa powinna być najlepsza, jak możecie zauważyć, no bo jest wejście do domu i tak dalej, no nie jest ona jakoś super za specjalna, natomiast jest ok.
Tutaj resztki koniczyny, jak widzicie, które wcześniej zostały potraktowane chwastoksem. No a generalnie z racji tego, że zacząłem kosić w kratkę teraz robotem, no to ta trawa wygląda zupełnie, zupełnie inaczej. Tutaj jakieś grzyby nam rosną, no ale to jest normalna sprawa. Nie wszędzie jeszcze obrzeża. Robiłem przed chwilą, a i tak rośnie tutaj. Nie wiem, czy korę wysypać w następnym sezonie. Zobaczymy. No ale generalnie wydaje mi się, że ta trawa jest naprawdę bardzo w porządku. Zobaczcie, jaka ona jest gęsta. Jakbyście chcieli ją dostać tutaj do ziemi, to raczej nie ma takiej możliwości. Gdzieniegdzie oczywiście zdarzają się niechciani goście, no ale generalnie po całości wygląda to ok. Jeżeli żółknie Wam, znaczy przy cięciu, tak jak tutaj już widzicie, że ta trawa, te źdźbła, które są koszone, są żółte, no to oznacza tylko tyle, że są tępe noże. Ja wiem, że w niej są już tępe noże, ale już ich nie zmieniam. Na koniec sezonu niech sobie jeszcze pocisną do końca. A i tak chyba to ostatnie koszenie będę robił zwykłą kosiarką, więc nowe noże dostanie dopiero na nowy sezon. Jakoś nie przejmuję się teraz tym, że gdzieś tam jakieś żółte źdźbła widać. Jeżeli byście pytali też o trawę, no to jest atol. Tam oni chyba mają jeden rodzaj, więc jest w porządku. Dobra, nie gadam więcej, zabieram się za nawożenie. Polecam uważać, żeby te kuleczki nie wpadły Wam na beton, no bo będzie potem problem. Temat ogarnięty, moi drodzy. Oczywiście nie pokazuję Wam, nie będę Wam pokazywał tego koszenia, teraz jeszcze pryskania i tak dalej, i tak dalej. Z tego względu, że chciałbym, żeby ten film pojawił się troszeczkę wcześniej, żebyście mieli czas jeszcze na zareagowanie i ogarnięcie swoich trawników, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, bo gdybym zrobił to, wrzucił film w momencie, kiedy ja wszystko ogarnę, no to byłoby już za późno. Pamiętajcie, że na jesień fajnie też zrobić sobie dosiewki, no bo wtedy nikt nie chodzi, nikt nie jeździ, żaden robot i tak dalej, więc ta trawa będzie mogła się fajnie ukorzenić. Ja kończę dzisiaj. Widzimy się w kolejnym materiale. Do usłyszenia.